I co mam jeszcze jednego mm, audiobooka? Alain de Botton, de Botton, Prawdziwa historia miłości. I ja tą zaczęłam ją słuchać, bo ja się zupełnie czegoś innego spodziewałam, niż to finalnie było. Mnie to do końca nie porwało, ale dla osób, które są w takim, w takiej sytuacji, że są w tam w jakimś związku, na różnym etapie tego związku, to jest bardzo ciekawa lektura, polecam. Po prostu mm, to jest książka jakby psychologiczna, trochę na zasadzie poradnika, jak te wszystkie książki, wiecie, takie, jak one się nigdy brakuje mi tej nazwy, kiedyś w jednym programie telewizyjnym, te takie, wiecie, no, takie w stylu tam, mm, jak zmienić swoje życie, i tam związek, toksyczne kobiety, o to wszystko, których ja nie cierpię, bo one zawsze mają taką masę takich głupich przykładzików opisujących, nie, tę sytuację. A tu wszystko to jest opisane na podstawie jednej pary. Od momentu, jak się powsta- jak się poznali, przez różne tam przechodząc przez ich cały związek, dzieci i tak dalej, zdrady i jakby pokazana jest historia tak zarysowo, ale ze szczegółami, a potem jest taki jakby komentarz tego autora. Czyli to taka książka psychologiczna, ale no yy, bardzo ciekawie, w ciekawy sposób jest to pokazane, historia tego związku. I moja refleksja jedna była taka, że mm, ona była, ta kobieta ze Szkocji, Szkotka, a on z Libanu, ale urodzony już w Wielkiej Brytanii, ale jako dziecko, nie, nie urodzony, przyjechał, bo jako dziecko mieszkał w tym Libanie i jakby jedną z jego takich traum były te wspomnienia, no bo to taki kraj, gdzie te, nie, okropne różne takie sytuacje wojny domowej i nie tylko, mi się wydaje, domowych. Ale różnych, nie? Teraz przecież jakieś tam było, kurwa, ileś tysięcy ludzi zginęło, bo jakieś tam wybuchły śmiecie w porcie. Też makabryczne. A jednocześnie bardzo bogaty kraj i taki zbliżony bardzo do kultury europejskiej. Mówię o tej różnicy kulturowej, bo to mnie uderzyło, że gdyby książka była polska, w Polsce gdyby to się działo, no może w innych krajach też, to by był jeden z takich mm, bazowych rzeczy dla tego związku. I to w ogóle to nie było poruszone. W ogóle to nie miało znaczenia, nie? Czyli to jest różnica tego mm, otwarcia kulturowego w Wielkiej Brytanii, a zamknięcia w Polsce. No bo to nawet nie kwestia rasowa, bo to on też był biały, no tylko no w Polsce to by było, rodzice powiedzieli co za Arabus i tak dalej, i tak dalej. Mm.
I to jakby jak ten autor to pokazuje, bo z tej książki można się nauczyć różnych rzeczy, ale one nie są tak kawa na ławę. I na przykład jest tam historia oświadczeń, jak on się oświadczył jej. A, i to jakby mm, komentarz autora jest taki do tej całej sytuacji wcześniej, nie do samych oświadczyn, tylko do tego, że e, zawsze e, pytanie, jeśli ludzie po stronie się by to pytali, to będą pytali jak, gdzie to było, jaki pierścionek, wiecie, romantycznie i tak dalej. A tak naprawdę nie ma pytania, e, dlaczego to zrobił. A on właśnie pokazuje, bo on wchodzi jakby, e, e, w, przedstawia myślenie i podejście tych osób, dlaczego on się oświadczył, dlaczego ona to przyjęła. I tak jest przy różnych sytuacjach. Bardzo też, e, e, bardzo wnikliwie i bardzo mądrze jest pokazana kwestia takiej zdrady małżeńskiej. Dlaczego on to zrobił, jak to się działo, co ona zrobiła i dlaczego. Naprawdę to jest książka, z której można się dużo nauczyć, jeżeli ktoś właśnie takich nauk potrzebuje, a takich ludzi jest dużo, prawda?